Kurtyny odkażające, zamgławianie dezynfekcyjne. A teraz w Jastrzębskiej Spółce Węglowej przyszła kolej na testy następnej technologii, która ma pomóc w walce z rozprzestrzenianiem się koronawirusa w kopalniach.
Nie po raz pierwszy na naszej kopalni Knurów-Szczygłowice testujemy innowacyjne metody odkażania powierzchni łaziennych, powierzchni biurowych.
Ten widoczny słup dymu to tak zwana metoda fumigacji.
Polega ona na uwalnianiu gazu z pojemników, które dopasowujemy do kubatury powierzchni. W gazie tym są zawarte środki chemiczne, które są środkami biobójczymi. One również bardzo skutecznie zabijają koronawirusa, ale także one mogą bardzo skutecznie usunąć zagrzybienie, wirusy i wszelkie inne bakterie.
Do testów wybrano kopalnianą łaźnię i szatnię, a więc pomieszczenia, które ze względu na swoją specyfikę wymagają szczególnego podejścia do dezynfekcji. Sam proces fumigacji przeprowadzany musi być pod nieobecność załogi. Jak widać, wystarczy kilkuminutowe szkolenie, aby zespół ratowników górniczych mógł samodzielnie przeprowadzać tego typu odkażanie.
Działanie fumiganta polega na tym, że po odpaleniu z pojemnika gazu ze środkiem dezynfekującym i biobójczym, gaz ten pod wpływem temperatury około 45 stopni Celsjusza unosi się pod strop i ochładzając się powoli opada i dezynfekuje praktycznie najdrobniejszą fragment dezynfekowanej powierzchni.
Metoda fumigacji jest certyfikowana i bezpieczna.
Ten środek jest w pełni atestowany. Posiadamy zgodę ministra zdrowia na używanie tego środka zarówno w takich pomieszczeniach, gdzie przebywają ludzie, ale również w takich pomieszczeniach, gdzie jest produkowana żywność.
Praktycznie od początku pandemii koronawirusa w Jastrzębskiej Spółce Węglowej nieustannie testowane są i wprowadzane nowe technologie, których celem jest nieustająca poprawa bezpieczeństwa epidemicznego kopalni i ich załóg.
Nie interesują nas testy laboratoryjne, tylko chcemy, żeby na skali takiej łaźni, jak tu jesteśmy na Knurowie Szczygłowicach, przetestować środek, żeby nasi pracownicy mogli się od razu zapoznać z efektami tego odkażania. Mają bardzo duże doświadczenie, jeżeli chodzi o odkażanie tego typu powierzchni. Nasi ratownicy od marca dzielnie tutaj nam pomagają odkażać wszystkie powierzchnie i myślę, że nasi pracownicy wszyscy to widzą, co się dzieje. W związku z tym chcemy to w takiej skali półtechnicznej zademonstrować. Jeżeli się to sprawdzi, jest przenoszone na pozostałe kopalnie, gdzie już potem wykorzystujemy to w bieżącej działalności operacyjnej dla dobra pracowników.